Witam w kolejnym odcinku z Minecrafta. Niestety nie na modach, ale w Minecrafta. Dzisiaj mamy wyjątkowy dzień, bo idziemy sobie do piekła. Ostatnio się przygotowałem i mam pełno obsydianu. I sobie zrobimy portal gdzieś tutaj. Tylko gdzie? Ja sobie muszę poszukać miejsca na portal. Bo jak nie ma portala, to nie będę mógł pograć w portala. Dobra, nie chce mi się szukać. Postawię na rynku, postawię portal do Netheru. Będzie świetnie. Albo tutaj, o. Będzie idealne miejsce na portal do Netheru. Normalnie perfekto sto procent. No. I teraz tu, i tu, i tu, i tu, i tu. Tego nie potrzebujemy. I tu, i tu. Chwila. Tu. Jeszcze tu. Mamy portal. Potrzebuję jeszcze flinta. Oj, wpadłbym. Muszę się przygotować do piekła. Czy to będzie takie ciężkie, czy będzie łatwe? Tego to ja nie wiem. Ale wszystko odkładam i nie wiadomo gdzie odkładam. Jak zwykle. Nigdzie nie mam na nic miejsca, więc muszę skrzynię jeszcze postawić jedną. Nie wiem, tu. Idę na razie na łatwiznę z tymi skrzyniami. No dobra, to się przy... Nie, nie przyda się. Może się przyda. Nie wiem, wezmę. Może się jednak przyda. Wiadro wody się nie przyda, bo woda wyparuje. To się nie przyda i to też nie. Jabł, jabłca sobie zostawię. I crafting też. I se kobla muszę wziąć. O, kobel. I flinta. Mam, mam, mam tu gdzieś flinta?
Rety, naprawdę mam taki bajzel tutaj, że nawet nie wiem, gdzie mam flinta. Czy w ogóle mam jakiegoś flinta? Gdzie jest mój flint? Nie mam flinta. Co się dzieje? A to, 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 to mi się przyda. A to też se wezmę. A se więcej tego wezmę. O. Sobie pohandluję trochę. To mi się przyda i to też mi się przyda. Ludzie, nie mam flinta. Będę musiał niszczyć to. O nie. No dobra, zniszczę to. Flinta mam, więc mogę zrobić zapalniczkę i pójść do tego całego piekła. Tego nowego piekła, do Netheru. Idziemy do Netheru. Dzisiaj do Netheru. Działa. Ciekawe, gdzie się mnie zespałni. A, gdzie jestem? Eee, e. Jestem w jaskini. Słyszę gasty. Widzę gasty. Sobie, sobie, sobie hełmik złoty założę. Jakby tu pigliny miały być. Kim ty jesteś? Ty szlamie. Szlamy, ogarnijcie się. O! Kozaków zgrywają, kurczę. Dajcie mi tu szlamowe kulki i, i idźcie stąd. Gold. Mam golda, ale fajnie. Tylko cztery golda, ale lipnie. Szlamowa kula, ale fajnie. Dobra, muszę się tutaj przedostać. Bo tu widzę czerwone drewienko. W sumie to są czerwone grzyby, ale czerwone drewno z tego się dostaje. Hello?
Wow. Piękny nether. Sobie tutaj drogi powiększę. Jakbym miał szybko spierdzielać. Jesteśmy. Czy ja mam siekierę? Nie mam siekiery. To kiedy indziej wrócę po drewno. No nie gadajcie. No nie gadajcie, niebieskie i czerwone drewno będę miał. Łapani. Etki. Etki. Same etki. No nie, hoglin. To taka świnia z Afryki. O, podpalił się! Podpalił się! Podpalił się! Będę miał pieczone mięso, hehe. Cztery mięsa pieczone. To nie wiem, jak się nazywa ten biom, ale ja chcę do wypaczonego... Łoż ty! Ogarnij się. Ogarnij się, ogarnij się. Ogarnij się. No. Cześć! Pigliny, mam coś dla was. Możemy sobie pohandlować. Masz. Oddaj! Coś fajnego oddaj. Weź się nachyl. Tutaj widać takie lekkie kreski. Tutaj normalnie kreski widać. Panie piglinie. Co ciekawego dostałem? Nic ciekawego, że mnie dostał, no. Edek, siema. Ty widziałeś gdzieś tutaj drugiego? A, tu jest. Ty mi daj coś lepszego. Mi się przyda coś lepszego. Daj mi coś lepszego. Jesteś bezużyteczny. Ale daj mi coś. Mam tu złoto, daj mi coś. Edek, ty też chcesz złoto?
Co ja tobie zrobiłem? Czemu ty mnie atakujesz? Co ja tobie złego zrobiłem? Edek! Edek, opamiętaj się! Opamiętaj się! Opamiętaj się! Ty! Piglin! To ty na pewno to mu zrobiłeś. Za karę dawaj coś fajnego. A może to ja się popatrzałem? Nieważne. Dawaj coś fajnego. Dawaj coś fajnego. Coś fajnego. Perły, dzięki. Dobra. Jeszcze jedną rzecz chcę zrobić. Chcę wkurzyć piglina, a potem mu dać złoto. To będzie świetne. O. Ale najpierw wykopię złoto. Złoto jest fajne. Właśnie ty! Co tu... Co to się dzieje? Czemu mnie biją? Czemu wy mnie bijecie? Czemu? Czemu mnie bijesz? Czemu mnie bijesz? Czemu oni tacy są? Ludzie. Czemu oni mnie leją? Gdzie, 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 gdzie moje wejście do portalu? Czemu mnie lejecie? Ha, mam nas, mam was na hita. Ha, ha. Czemu mnie lejecie? Opamiętać się. Ja wam tu złoto przynoszę, a wy? A wy co? A wy mnie lejecie. Gdzie mój portal? Gdzie mój portal, ja się pytam. Chleb. Uratuj mnie.
Gdzie ja to przejście zrobiłem? Gdzie ja mam to przejście? <clears throat> Ej. Ej. Gdzie mój korytarz? Piglin, weź pomóż. No to są jakieś jaja. Zostaw mnie. Co ja ci tego... Co ja ci zrobiłem? Co, popatrzyłem się na ciebie, czy co? Ha, palisz się, ale, ale jaja. Ale jaja, ha, ha, ha. Dobra. Gdzie mój korytarz? Ja chcę już stąd wyjść. Dajcie mi mój korytarz. Jak mój hełm? Mam dobry hełm. No nie. Ich tu za dużo jest. A gdzie mój korytarz? Dobrze, że już mnie te hogliny, pigliny nie biją. Bo nie wiem, co ja im zrobiłem. Za mało złota im dałem, czy co? A może gdzieś u góry mam portal. Kurczę, nie pamiętam, gdzie ja portal dałem. Gdzie mam portal? O, jest, znalazłem. Odnalazłem mój dom. Normalnie ja sobie tutaj wrócę. Wrócę i sobie pokopię. Czerwonego i niebieskiego drewna. Dobra, jak wiem, gdzie mam. Aha! Uspokój się, uspokój, uspokój, uspokój się, typie. No nie, no ty też chcesz mnie bić. No dlaczego ty taki jesteś, no? Ja tu pokojowym, ja tu poko- spokojem przychodzę normalnie, a co, a ty mnie bijesz? Ty jakiś niepoważny, czy co? Nie wiem, to sobie tu posadzę. To sobie wezmę. Temu piglinowi dam jeszcze trochę zło, tylko nie przez lawę. Cześć, piglin. Nie wkurzasz się, co nie? No to dobrze, masz tu złoto.
Piglin, ja już nie mam miejsca. Jak to możliwe, że ja miejsca już nie mam, panie Piglin? Crafting sobie tutaj postawię gdzieś nieopodal, żeby mieć, żeby móc craftować w piekle coś. Może nawet jakąś bazę sobie normalnie tutaj zrobię. Yy, przydałaby mi się, nie wiem, twierdza by mi się przydała. A ty się uspokój, bo polowanie na ciebie zrobią. Oż ty. Coś ty narobił. Cześć, pigliny. Wiesz co, mam dla ciebie coś. Ty masz złotą zbroję, wojowniku, to daj mi coś fajnego. A, obsydian. No to nie było coś fajnego. Ale mogę sobie udekorować tutaj. W sumie to tu mogę taką małą wypadową bazę sobie zrobić. Bo akurat taka fajna jaskinia. Tutaj jakieś pustkowia normalnie. Poka mi te pustkowia. Ten enchantowany miecz ma i tamten też. A, tu jest ten głupi biom ze szkieletami. W sumie głupi, jaki głupi, fajny nawet, ale... Ale na tym biomie jest hardcore. Wielki hardcore. O panie, już są szkielety. Kości. Daj mi bloki kości. A ty nie strzelaj. Dobra. Po-, poddaję się. Poddaję się, mnie tu nie ma. O, to ten fajny typek jest. Ty masz siodło? Nie masz siodła.
Chodź tu, gast. Ustrzelę cię. A ciebie ubiję. Co, nie trafiłem? Wow. Zapomniałem, że mogę odbijać te kule. Ha! Łza! O nie, Edek! Edek, czemu ty mnie chcesz ciągle bić? Co ja tobie robię? Poza tym, że gapię się na ciebie. Co, chcesz chleb? Idę po łzę i mnie nie ma. Kurczę, nie mam miejsca. Ja chcę tą łzę. Nieważne, że umrę, dawać mi łzę, mam łzę. Spierdzielam. Wypad. Co on prysznic, prysznic lawy bierze normalnie? Prysznic lawy? Ja mu dam prysznic lawy. W sumie to mu nie dam, bo nie ma wiadra lawy. Mam kuszę. I tej kuszy nie potrzebuję i jest naciągnięta. Co? Okej, tak nie ma nikogo, to sobie wezmę bloki kości. Nie ma nikogo. Ej, mówiłem, nie ma nikogo. Nie ma nikogo. Nikogo nie ma. Nikogo nie ma. Halo. Dobra, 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 jednak ktoś jest, ale nikogo nie ma. No. I się tam palić. No to mamy trzy, cztery biomy koło siebie. Jeszcze bazaltowego pola brakuje normalnie. Jest wszystko. Full wypas. Oż ty. Ty gruby, gruby szlamie. Ty Edku normalnie, no. Co ja tobie zrobiłem? Wiem, że się denerwujesz, jak się ludzie na ciebie patrzą, ale... No ale trzeba przywyknąć do tego, nie? Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Dzięki za szla... Co ty się tak... Co, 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 co? Co ty się tak rozdwajasz? Łapanie. Łapanie, więcej was nie było.
Nie bić mnie. Nie bić graczy, okej? Bo inaczej gracz uderzy was. U, jaskinia. Jaskinia i piglin. I złoto. Kurczę, fajnie by było, gdybyś mi dał ten zenchantowany miecz. Bo on taki fajny jest. Czy on na mnie biegnie? Nie. Czy tak? Nie, on się mną nie interesuje. Sobie portal uładnię. Będę miał pięknie tutaj. Już sobie bazę wypadową, albo nie. Wracam i sobie zrobię... Zrobię coś, żeby... Co, co, co to mnie bije? Ty, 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 no, tu, tu, tu nie masz wstępu. Ty tu wstępu nie masz. To ja muszę coś zrobić, żeby wieśniacy tutaj nie wchodzili. A wiem, co zrobię, żeby wieśniacy tutaj nie wchodzili. Normalnie im tu płotem zagrodzę. I nie będą mieli wstępu wieśniacy, bo będzie płot. W sumie płot to trochę zły wybór. Bramki by się jakieś przydały. No w świecie co nawet patyków nie ma, no co za żenada. O, takie furtki potrzebuję. No i potrzebuję też miejsca. No. I teraz można o czymś gadać. Bo jest miejsce. Więcej furtek potrzebuję. Sześć wystarczy. Powinno przynajmniej wystarczyć. Sobie to całe zagrodzimy. Ej! Co ty, co, co, co ty tam eksplorujesz już? Jeszcze zobaczę, czy nikogo czasami nie zostawiłem. Halo? Jest tu jakiś wieśniak? Halo, wieśniaki? Dobra, nie ma wieśniaków, jest dobrze. Pora sobie y, ładnie portal udekorować. Czy coś w tym stylu. O nie! Nie w tą stronę.
W sumie co najpierw sobie się powinienem przespać. To dobra myśl. Bardzo dobra myśl to jest. No. I teraz można normalnie. Czemu ty niczym nie handlujesz? No i teraz można se furtki poustawiać. Tak od góry se poustawiam furtki. Może nikt nie wejdzie. Albo nie wyjdzie stąd. Co? Już nie ma furtek? Coś źle obliczyłem. A nie, dobrze. Dobrze wszystko jest. Cyk. To to mogę sobie wziąć. Ładnie, pięknie. Tutaj sobie dirta dodam. Abym mógł sobie tutaj wchodzić. O. I mam nadzieję, że nikt nie przejdzie. Tędy nie przejdzie. Tędy nie przejdzie. No. To jesteście bezpieczni. Mój złoty hełm. Ledwo dycha normalnie. Chcesz marchewki? Łap marchewkę. Piękny portal. Jeszcze zobaczę, czy ten tutaj nadal jeszcze broni naszej wioski. Ten tutaj wojownik jest. A tamten szabrownik też jest, czy nie ma? Czy już sobie poszedł? No wiecie co? Za długo tutaj mieszkasz. O, kolejny wojownik. To może on celuje do tego wojownika. A nie do tamtego. Sam nie wiem. Nie, fajnie by było, gdyby zniknął. Wtedy nie musiałbym go pokonywać i moja wioska byłaby bezpieczna cały czas.
No i taki już tutaj jest. To znaczy, że mamy portal. I to znaczy, że to już jest koniec odcinka. Więc na razie i do następnego. Cześć.